Dziś jest osiemnastego lutego, imieniny Albrechta, Konstancji, Maksyma i uwaga, Sylwana, Symeony i nawet Więciesława i Zuli. Także wszystkich Was pozdrawiamy, w szczególności Więciesława. Kręcił, znasz jakiegoś Więciesława?
Nie.
A wyglądasz, jakbyś znał. E, dziś obchodzimy święto Gambii, jest Dzień Niepodległości Gambii, także wszystkich Gambijczyków serdecznie, serdecznie pozdrawiamy i Kosowa.
I Kosowa.
E, poza tym urodzili się wielcy, między innymi królowa Jadwiga, Enzo Ferrari, ten od samochodów e, czerwonych, włoskich, piekielnie szybkich i jeszcze droższych. Urodził się Miloš Forman, urodziła się Yoko Ono, mal, malarka, która bardziej była znana z tego, że była kobietą Johna Lennona. Urodził się Paco Rabanne, to wszystkie panie pewnie kojarzą, bo to facet od ciuszków, od projektowania oraz przystojny i wiecznie młody John Travolta. Poza tym dziś jest jedno wielkie święto, święto niecodzienne, ponieważ dziś nasz kolega redakcyjny Tomek od godziny siedemnastej jest na egzaminie z prawa jazdy, tak więc my ostro trzymamy kciuki, kręcią też, wszystkie trzy. Poza tym porcja newsów. <clears throat> Prawdopodobnie najstarszą na świecie kobietą jest pewna Palestynka, która twierdzi, że ma sto dwadzieścia lat. Panna Mariam Amash ma dziesięcioro dzieci, ponad sto wnucząt, dwieście pięćdziesiąt prawnucząt, trzysta pra, pra, przepraszam, trzydzieści praprawnucząt. Serwis Anna Nowa kropka com podaje, że do tej pory za najstarszą osobę na świecie uchodziła stuczternastoletnia Amerykanka. Swoją drogą ja się tak e, dość mocno zastanawiam, ponieważ e, co prawda nie w Palestynie, ale rzut beretem e, w, w Izraelu jest e, służba e, w wojsku, która, którą odbywa się dosłownie przez całe życie. Przez całe życie można zostać powołanym, także pani Palestynka ma odrobinę szczęścia, bo gdy była w Izraelu, możliwe, że w wieku stu dwudziestu lat ktoś by ją powołał w kamasze, czego nie życzymy ani sobie, ani innym narodowościom. Pozostając w lekko leciwym klimacie newsów, pewien siedemdziesięciodwuletni mieszkaniec północnych Włoch przez czterdzieści lat udawał niewidomego i pobierał rentę inwalidzką oczywiście. Tak więc nie tylko Polak potrafi. Jak dowiadujemy się z serwisu Ciekawostki E U, kiedy nie musiał udawać inwalidy, pracował jako kierowca samochodu dostawczego. Mężczyzna wpadł dosłownie przypadkowo, gdy podczas rutynowej kontroli drogowej okazało się, że nie ma prawa jazdy. Gdy karabinierzy sprawdzili informacje na jego temat, okazało się, że zatrzymany kierowca od sześćdziesiątego piątego roku figuruje jako osoba niewidoma. Oszust odpowie przed sądem za działanie na szkodę państwa. Tak więc nie tylko w naszym kraju policjanci potrafią nas oświecić, olśnić I nie, nie, nie jeden kolejny te, talent, a nawet wzrok przywrócić. Włoski projektant Cesare Paciotti pokazał najnowsze dzieło swojej obuwniczej kolekcji. Jak podaje onet kropka p l, buty noszą nazwę Carla na cześć nowej, świeżutkiej, pachnącej żony prezydenta Francji i zostaną zaprezentowane w najbliższą środę w Mediolanie. Według różnych źródeł ich cena wyniesie od dziewięciuset pięćdziesięciu euro do tysiąca dwustu euro. Swoją drogą jestem ciekaw, czy wyobrażacie sobie jakąś polską, taką oryginalną linię produktów obuwniczych buta, buty Jolanta.